Nie widziałam nabuć tajemnika i nabój, że go zgubiłam. O co ci chodzi? Twierdzi żonę Gobradi, a może mi dać tam jednik, który obciąża jego. I wiem tajemniczy nabuć. O co miałabym wtłamać? Właśnie. Ktoś ci zacytuje: Nick jest seksowny. Zrobiłam sobie z nim. Nie znam go. Wiem, co I czytałam. Zeznam do przed sądem. Nie wiem co grasz, ale wysłuchaj się zanim oskarżecie o utrudnianie śledztwa. a good night.